DKNY Be Delicious Donna Karana to zapach dość znany i starszy, bo z 2004 roku. Stworzył ją Mauric Ruckel, to ten sam, który stworzył Nautikę Voyage, która obecnie jest całkiem mocno promowana na YouTubie i która w sumie podoba się ludziom, bo jest całkiem fajnie skomponowana. Ten DKNY potwierdza to, co już wcześniej mówiłem, że Mauric Ruckel lubi tworzyć zapachy zielone. Ten również jest zapachem zielonym i to jest główny akord. Oprócz tego jest jeszcze akord owocowy, akwatyczny, świeży, cytrusowy, białokwiatowy, kwiatowy po prostu. Co jest w składzie? No właśnie, mam co prawda amerykańską odpaloną Fragrantikę, ale raczej będę wiedział mniej więcej, co tam jest. Ogórek, grapefruit, magnolia to są nuty głowy. Nuty serca to jest zielone jabłko, Lily of the Valley, czyli lilia wodna chyba, albo po prostu lilia, tuberoza, fiołek i róża, a nuty bazy to drzewne nuty, drzewo sandałowe i amber. Ten DKNY kojarzę bardzo dobrze. Nie wiem, czy ogląda to mama ucznia, z którym kiedyś miałem zajęcia, to było, kurde, chyba z 6 lat temu. To pozdrawiam. Była zawsze psiknięta tym zapachem i on sprawiał fajne wrażenie. Bardzo fajny był, tylko że no przeszedł reformulację i mam popsikany papierek, czekajcie. No właśnie, te reformulacje trochę zaszkodziły mu, bo zapamiętałem go znacznie lepiej niż teraz go czuć. Teraz czuć po prostu, czekajcie, złapię ostrość. Teraz czuć mocno nuty zielone, a zwłaszcza ogórek. Co jeszcze? Ogórek, trochę zielonego jabłka i trochę kwiatów. I to wszystko. Kiedyś było super czuć zielone jabłko. To mi się właśnie w nim podobało. Nawet na reklamie macie zielone jabłka. Te zielone jabłko to był motyw przewodni. Oni teraz coś, kurczę, no, zwalam to na reformulację. Zdajecie sobie sprawę, że niektóre zapachy są gorsze po reformulacjach, niektóre są podobne jak były kiedyś. No ten nadaje się jak najbardziej, wciąż jest fajny, jeżeli lubisz ogórek zielony. Przyjemny, świeży na cieplejsze pory pogodowe. Kiedyś się nadawał na jesień i zimę, ale teraz bym go nie polecał. Jest zbyt zielony po prostu. I kojarzy się typowo z kanapkami takimi zielonymi, które się po prostu kupuje i je.
No i to tyle. Jak mieliście z nim do czynienia, albo niedawno, to zostawcie komentarz i napiszcie, co o nim sądzicie. Cena pewnie jest z 300 zł za 100 ml, bo w końcu to jest DKNY, ale jak poczekacie, to sprawdzę. Sprzedają to jako wodę perfumowaną za 260 zł. To jest woda perfumowana? No nie wiem. Wydawało mi się, że to jest woda toaletowa. No trudno, to jest woda perfumowana. 270 zł, spoko, chociaż mógłby być za 200, wtedy byłoby go bardziej warto kupić. To tyle z tej recenzji. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.